Ja się urodziłem jako osoba niepełnosprawna, która nie miała szans na przeżycie. No mama sobie nie poradziła z tym i zostawiła mnie w szpitalu. Pierwsze sześć i pół roku przeleżałem w łóżku, jak roślinka. Lekarze nie dali szans. Ojcze Nasz.
Który
Próbowałem sobie zapamiętać te słowa. We mnie rodziło się tak, że chcę coś więcej.